Cześć, drogi wegetarianie. E, moje zalecenia są na dziś na to, żebyśmy mieli bardzo dobrze skompilowany rząd i żeby władować matriarchat tam, gdzie jest skrajny patriarchat. Żeby to zrobić, musisz jeść takie produkty jak kasza gryczana, kasza jęczmienna, pszenica, sery, głównie owcze i krowie, jogurty oraz dżem wiśniowy, śliwkowy, jarzębinowy, żurawinowy. Nie wiem, dlaczego nie robicie dżemów z jarzębiny, bo ja zrobiłam. Jest świetny, jest taki gorzko-cierpki, ale jest naprawdę świetny w smaku. Pomidory koniecznie, malinowy. To jest zespolenie z Unijczykami. A malinowy pomidor moim zdaniem jest wersja polska. To jest polski pomidor, typowo polski. Cokolwiek piszę w internecie, ja wiem, że pomidory polskie pojawiły się właśnie te malinowe od jakiegoś czasu, a wcześniej pomidory miały smak, takie zwykłe, a potem nagle nie miały smaku i pojawił się wtedy pomidor malinowy. Jak to się stało, to przejrzyjcie sobie historię pomidora, myślę, że coś znajdziecie. A czego się należy wystrzegać? Trzeba się wystrzegać jajek bez dodatku pomidora w jajecznicy. Czyli jeżeli skroicie odrobinę pomidora w kostkę i zrobicie z nim jajecznicę, to taka jajecznica jest ok, bo to jest e, jajka ogólnie to jest ten najbardziej surowy i skrajny patriarchat. Jak dodacie pomidora, najlepiej malinowego, to zamienicie e, skrajny patriarchat w uległość wobec matriarchatu, tych, którzy reprezentują świat ptasich. Ziemniak, jeżeli chcesz zjeść ziemniaka, to najlepiej na wrzącym oleju go wypiecz albo na grillu w piekarniku. I taki ziemniak jest ok. Ziemniak gotowany raczej tak sobie. Ludzie, którzy reprezentują bulwy, właśnie skręcają w skrajny patriarchat, dlatego nam to niszczy często plany i powoduje, że nie mogą się zrealizować takie cele, które dotyczą bycia opiekowanym, bycia chronionym. Więc jednak ziemniaki na wrzącym oleju. Oby wrzały jak najbardziej gorąco. I w piekarniku. Ryż łączy nas z Azjatami, więc go nie polecam. A kozie sery też.